Dzień dobry, kochani. Monisia Sreberko, rzuciłaś bardzo fajny temat w komentarzu i bardzo jestem Ci wdzięczny za to. A czemu by nie otworzyć fundacji? A czemu by nie otworzyć specjalnej fundacji, która będzie dbała o byłych członków Świadków Jehowy? Tak, jest to organizacja, która jest chorą organizacją, która wykorzystuje ludzi, która nic innego jak krzywdzi ludzi przede wszystkim. Słuchajcie, pamiętajcie, krzywda psychiczna jest równa krzywdzie fizycznej. Nie ma innej możliwości, słuchajcie, że będą ci ludzie nadal nas traktowali w taki sposób, jaki traktują, słuchajcie. Te wydarzenia z Niemiec, możemy sobie dywagować, czy ten chłopak był osobą, która psychicznie jest chora, czy nie. Słuchajcie, dla każdego świadka Jehowy psychicznie chory jest każdy, kto odchodzi z tej organizacji chorej. Słuchajcie, musicie sobie zdawać z tego sprawę, że tak jest. Nie może być przyzwolenia społecznego na nazywanie kogoś psychicznie chorym, kto po prostu wychodzi z tej chorej organizacji, słuchajcie, tak? Jeśli ktoś jest nowy na kanale, to chcę powiedzieć, że ja, między innymi nazwa Driver Milioner jest między innymi po to, żeby udowodnić ludziom, że da się dojść w każdym wieku, otworzyć biznes i w przeciągu 5 lat być milionerem. Ale też musicie zdawać sobie sprawę z tego, że my, jako osoby, które ułożyły sobie życie, układają sobie nadal życie, mamy też swoje misje. A jedną z takich misji jest wyzwalanie członków z tej chorej sekty. Więc słuchajcie, rzucamy taki temat, czy by nie dało rady w Polsce otworzyć fundacji, która będzie dbała o to, by pomagać ofiarom Świadków Jehowy. Słuchajcie, musicie sobie zdawać z tego sprawę, że to naprawdę Świadkowie Jehowy to nie jest organizacja miłych i przyjemnych ludzi. Tak jak ich widzicie na ulicach, tak naprawdę to jest tylko zewnętrzna część trumny. W środku jest całe próchno, które po prostu wychodzi w momencie, kiedy osoba, która była świadkiem Jehowy, ochrzczoną świadkiem Jehowy, która odchodzi z organizacji. Musicie sobie zdawać sprawę, że oni tracą rodziny, oni tracą dzieci, oni tracą babcię, mamę, tatę. To są osoby, które W każdym momencie są psychicznie źle traktowane. A musicie sobie zdawać z tego sprawę, podkreślamy to z Bożenką z kanału Zawłaszczeni przez sektę, że naprawdę przemoc psychiczna jest równa przemocy fizycznej. Naprawdę osoby, które nie zdają sobie sprawy, nigdy nie były świadkami Jehowy, nie wiedzą, jak oni nas traktują. W jaki sposób maltretują ludzi psychicznie. Bo niczym innym jest, co jest w tym, że na przykład moja siostra nie może zobaczyć się z własną wnuczką, tak? Czy z dzieckiem, tylko dlatego, że dziecko jest tak zindoktrynowane przez tą sektę, że ma wmówione, że nic innego jak już szatan opętał ciebie, czy tam ją, tą osobę, która odeszła od świadków Jehowy. Pamiętajcie, że ta niebezpieczna sekta, która wygląda z zewnątrz tak ładnie, jest bardzo niebezpieczną organizacją i niszczy w Polsce rodziny. W Polsce i na świecie, tak? Dlatego, że ja mówię po polsku, ten kanał jest prowadzony po polsku i wspieramy się nawzajem jako byli członkowie tej organizacji, by mówić prawdę, jak jest naprawdę, bo nie dowiesz się tego od świadka Jehowy, tak naprawdę, jak okrutną organizacją oni są, jakie mają sposoby postępowania. A jedną z takich sposobów postępowania jest nic innego jak ostracyzm, czyli wykluczenie społeczne, wykluczenie osób, które były kiedyś świadkami, które były osobami, które chodziły na zebrania, czyli na tak zwane meetingi, spotkania Świadków Jehowy, tak jak do kościoła, to tu chodziło się 3 razy, potem 2 razy, ale też dużo czasu spędzało się w służbie, czyli tak naprawdę zajmowali ci jak najwięcej czasu, żeby ci wyprać mózg, żeby jak najwięcej zindoktrynować cię i żebyś był praktycznie posłuszny, żebyś nie miał czasu na edukację, żeby nie miał czasu na to, żeby poznać, kim tak naprawdę oni są. Tych 8 milionerów z Warwick, z USA. Pamiętajcie, że bardzo dużo pieniędzy jest wysyłane z Polski. Jeśli chcemy pomagać naszemu krajowi, żeby te pieniądze nie wypływały, to nic innego jak rozmawiajcie ze świadkami Jehowy, Ale nie o wersetach. Nie dajcie się wpierdzielić w wersety, w rozmowy na temat wersetów biblijnych i ich zmanipulowanej Biblii. Rozmawiajcie o tym, dlaczego ukrywacie pedofilię w Australii, dlaczego takie tragedie się zdarzają, jak ostatnio w Hamburgu, że człowiek, który po prostu skończył wszystko, skończył ze świadkami, został wykluczony przez tą społeczność, dlaczego strzela do 7 osób, a potem siebie samego zabija. Ano dlatego, że traci wszystko, tak naprawdę stracił wszystko i dla niego już życie nie miało sensu. Bo w momencie, kiedy całe życie jesteś ze świadkami Jehowy i nagle zmieniasz zdanie, zaczynasz pytać tak naprawdę, to nic innego jak tracisz możliwości w ogóle spotkania się ze swoimi bliskimi <clears throat> lub z partnerami, przepraszam, <clears throat> biznesowymi. Także słuchajcie, co myślicie na ten temat? Napiszcie w komentarzu, proszę was, co myślicie na temat otwarcia. Ja wiem, że są już jakieś fundacje lub może właśnie, bo może ja wiem tylko o niektórych, które z nazwy, bo nazwa też jest bardzo ważna, słuchajcie, tak? Dlatego, że na przykład ja się nie czuję ofiarą, mimo że zniszczyli mi wiele, wiele, wiele mojego życia, wiele mojego czasu. Nie czuję się ofiarą, ale między innymi ten kanał otworzyłem pod wpływem emocji, żeby o tym mówić, jak usłyszałem, kiedy ktoś został bardzo skrzywdzony i po prostu pękło coś we mnie. Ja chciałem o tym mówić, chciałem o tym rozmawiać, żeby informować, a potem okazało się, że cokolwiek chcę robić, oczywiście jestem atakowany ze strony mojej rodziny i nadal po części <laughs> czuję się niewolnikiem, bo słuchajcie, no taki jest wpływ sekty. No ja mogę sobie robić co chcę, no nie mogę sobie robić, bo przecież moja mamusia, tatuś, ciocia, już jej się to nie podoba, no czyli też jestem ostraceńcem, no jestem tym, który po prostu mówi prawdę o nich, ale oni się nic innego jak w taki sposób na mnie zapatrują, czyli na osobę, która <laughs> to notabene jeszcze jestem w zborze w Anglii nadal, ale oczywiście zostawiam to, żeby sami do mnie dotarli, sami do mnie zadzwonili. Zobaczymy, tak jak oni mówili, jak są zorganizowaną organizacją, tak naprawdę nie są w ogóle zorganizowani. Także, bo już dawno by mnie dopadli, że tak powiem, i wykluczyli, poinformowali o tym moją rodzinę. Także słuchajcie, co myślicie? Bo uważam, że jest to potrzebne w Polsce, żeby szybciej tą organizację odkryć, żeby szybciej odkryć karty na temat Świadków Jehowy. To zachęcam Was do pisania komentarzy i co na ten temat myślicie. Serdecznie dziękuję za lajki, za subskrypcję. <laughs> Trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam. Smile.